Prezentujemy instrukcję montażu osłony kuchenki szwedzkiej firmy A-Plast. W skład zestawu wchodzi osłona kuchenki wykonana z plastiku i aluminium, plastikowe uchwyty montażowe z taśmą samoprzylepną firmy 3M, kątowniki poziomujące w przypadku, gdyby wasze meble były na różnych wysokościach. W przypadku standardowej kuchni, gdzie jest płaski blat, te elementy nie będą Wam potrzebne. Oczywiście instrukcja również w języku polskim oraz ściereczka do odtłuszczenia powierzchni. Montaż zaczynamy od odchylenia ścianki bocznej. Następnie przesuwamy ściankę w dół, po czym przekręcamy ją do pozycji docelowej. To samo robimy z drugą ścianką. Odchylamy, przesuwamy w dół i przekręcamy do pozycji docelowej. Kolejnym krokiem będzie przymocowanie uchwytów montażowych do osłony. Uchwyty posiadają wyżłobienia, w które wsuniemy wypustki osłony. Przed przyklejeniem osłony należy ustalić szerokość osłony, ustalić odległość od frontu kuchenki. Jest to istotne, jeśli na froncie są pokrętła. Odchylić ścianki boczne i na koniec odtłuścić powierzchnię klejenia. Na początek rozsuwamy naszą osłonę do takiej szerokości, która odpowiada naszej kuchence.
Osłonę można opuścić, dlatego jeśli macie pokrętła na froncie kuchenki, sprawdźcie, czy nie przeszkadzają w opuszczeniu osłony. Jeśli tak, to przyklejcie tak osłonę, aby nieco oddalić ją od frontu, od pokręteł. Nadszedł czas na przyklejenie osłony. Na początku przesuńmy ścianki boczne, żeby nie przeszkadzały przy przyklejaniu osłony. Następnie ważny punkt, za pomocą dołączonej ściereczki odtłuśćmy dokładnie powierzchnię. Jeśli tego nie zrobimy, osłona może się odkleić. Zróbmy to więc dokładnie. Następnie ściągamy osłonki z taśmy samoprzylepnej. Przyklejamy osłonę w miejscu wcześniej zaplanowanym. Następnie mocno dociskamy osłonę jakieś 20 sekund, po czym zostawiamy ją w spokoju na minimum 2 godziny. Pozostało nam opuścić ścianki boczne i wyprostować do pozycji docelowej. W uchwytach są rowki, w które ścianka boczna powinna wskoczyć. Jeśli chcesz mieć łatwiejszy dostęp do płyty grzewczej lub chcesz zabezpieczyć pokrętła przed dziećmi, można opuścić osłonę i zablokować ją. Zmiana pozycji jest równie prosta. Demontaż osłony rozpoczynamy od odsunięcia ścianek bocznych, a następnie odbezpieczamy uchwyty montażowe. Jest to prosty system typu klik. Po odbezpieczeniu po prostu wysuwamy osłonę z uchwytów.
Następnie demontujemy uchwyty. Bez użycia narzędzi demontujemy całą osłonę, tak jak na filmie. Wykonując to pierwszy raz może wydać się to trudne, ale przy drugim czy trzecim demontażu pójdzie już o wiele łatwiej. Istnieje możliwość dokupienia dodatkowej osłony zabezpieczającej również pokrętła kuchenki. Po zamontowaniu takiej osłony mamy zabezpieczone pokrętła, czyli dół i górę kuchenki. Dziękujemy za uwagę.